Siemanko, cześć i cześć w kolejnym odcinku polowania na czerwony pomidor. Dzisiaj swoją bitwę pokaże nam Kamler dziewięć jeden. Mówił, że powtórka jest fajna, że wierzymy mu na słowo. I bitwę zrobił tą na M sto trójce, czyli na heavy tanku mm, amerykańskim dziewiątego poziomu. <clears throat> Tam z linii od T trzydzieści dwa, T dwadzieścia dziewięć, mm, prowadzącym do T sto dziesięć E pięć. Lufka jest tutaj dosyć dobra, wręcz bardzo dobra. sto dwadzieścia milimetrów. Mamy tutaj dwieście pięćdziesiąt osiem penetracji i czterysta alfa damage'u. Cóż można jeszcze więcej o tym powie-, pojeździe powiedzieć. Jest dosyć spory, także to jest mankament, ale nadrabia to w miarę pancerzem, bo w najgrubszym miejscu na kadłubie wynosi to dwieście trzy, na wieży dwieście pięćdziesiąt cztery, tudzież sto pięćdziesiąt cztery. Yy, no i tak. Wieża jest, yy, z pozoru dosyć twarda, ale te policzki tutaj, yy, po bokach, tutaj mniej więcej gdzie są te gwiazdki, yy, lubią sobie nieraz, yy, przyjąć pestkę od, yy, czołgów z większą penetracją. No i cóż, yy, Kamler jedzie na mordownię, na banana, tudzież kolano, różnie to, yy, tam ludzie nazywają. Tutaj już pierwszy strzał w ruchu w Lorraina czterdzieści T niestety się nie udało. Tutaj druga pestka też nieprzycelowane, nieprzymierzone, nie weszło, trudno. Jedziemy dalej. Kolejna pestka już weszła. Losowanie takie średnie trzysta dziewięćdziesiąt, mogło być wiadomo lepiej. Tak jak mówiłem, alfa w tym czołgu wynosi czterysta, więc, więc to jest troszeczkę biednie, ale nie ma co się przejmować, trzeba strzelać dalej. <clears throat> Tutaj Kamler wychyla się zza rogu. T trzydzieści cztery. Na szczęście T trzydzieści cztery strzelił w typa sześćdziesiąt jeden, który Kamlera wy-, przyblokował. <laughs> Tutaj T trzydzieści tak wychyliła się nagle zza rogu. Z zaskoczenia. Tutaj Kamler musiał już uciekać, żeby nie dostać pestki. No tutaj próbował strzelić w T trzydzieści cztery, ale T trzydzieści tam mu zamiast tego, zamiast tego T trzydzieści cztery przyjęła pestkę gdzieś tam na gąskę, czy gdziekolwiek, bądź za zero. Tutaj już T trzydzieści fajnie weszło za czterysta cztery, bez problemu. Tutaj próbował celować w garnek Kamler, niestety zeszło gdzieś tam na jarzmo, tudzież w grubszą część pancerza tej wieży w T trzydzieści, jak wiadomo, ona jest bardzo, bardzo mocna. O, tutaj strzał w T trzydzieści cztery, bardzo fajne losowanie czterysta trzydzieści osiem, już mamy tysiąc dwieście trzydzieści dwa damage'u.
Tutaj próba będzie strzału w Lorraina. Niestety została zaorana górka. Sypnął go ziemią w oczy. No trudno. Będziemy tutaj kminić dalej, co zrobić. No tutaj T trzydzieści cztery na farcie przyjął to na gąseczkę. No i drugi strzał okrutnie pechowy, gdzieś, gdzieś to zeszło bardzo brzydko. No i rykoszet od tego T trzydzieści cztery. No tutaj zaczyna się festiwal dingów. Pięć strzałów odbitych, szósty. Żaden nie przebił Kamlera. Ma dalej full H P, nasz bohater. Siódmy strzał od Leoparda P T A. Również ding. No, także widać, że no jednak ten pancerz na cyferkach, w cyferkach też robi swoje. No tutaj widać wieża parę hitów również przyjęła. Za zero tutaj w takie te łóżka takie, nie wiem jak to nazwać. Peryskopy jakieś czy coś takiego. Oj, tutaj strasznie okrutnie pechowy strzał w tego T trzydzieści gdzieś poszło totalnie w ziemię, no. Zniosło ten pocisk, zasiało. Kamler już dziesięć strzałów gdzieś tam przyjął albo odbił, nie tracąc ani jednego H P K. Tutaj w T trzydzieści strzał elegancko. T trzydzieści został skończony przez typa sześćdziesiąt jeden, także już całkiem nieźle. Tam widać trochę na mapie pojedynek między T dwadzieścia jeden a M X-em trzydzieści, trzynaście dziewięćdziesiąt na moście. No i również widać, że yy, na lodowcu T trzydzieści musi walczyć sama z trzydziestką czwórką i z A M X-em pięćdziesiąt sto dwadzieścia bodajże. No a my wracamy tutaj do naszej mordowni, no, która została praktycznie przepchnięta w pojedynkę przez Kamlera z niewielką, naprawdę niewielką pomocą tego typa sześćdziesiąt jeden. Za dużo on tutaj nie pomagał. A tutaj Leopard P T A dostał. Próbował strzelić w ruchu w naszego bohatera, no niestety się... Czy niestety, albo stety się nie udało. Tutaj strzał, strzał w Lorraina. Lorraine coś tam ćwiczy, żeby go strzelić. O, tutaj Leopard kolejną pestkę odbił. No to wszystko były strzały praktycznie z biodra, niecelowane, także może to też przyczyniło się do tego, że Kamler nie dostał póki co ani jednej pestki. No nieważne. Pancerz po prostu zrobił chyba swoje. Kolejny strzał w Leoparda P T A został mu trzy procent, a dokładnie zostało mu czterdzieści H P. Więc przydałby się go skończyć. Tutaj Centurion siedem na jeden próbował sidescrapować, ale to był taki bardzo słaby sidescrap. Pokazał całą przednią płytę. Kamler to wykorzystał, strzelił w niego. Kolejny ding.
O! Pierwszy, który się przebił, został ukarany śmiercią i wysłaniem do garażu oraz wiecznym potępieniem. Za dwieście czterdzieści sześć ten Centurion się przebił, a więc pewnie miał stokową lufkę. Tutaj Kamler wysępił sobie Lorraina. Bardzo ładnie, trzeci kill, już pięć tysięcy sto osiemdziesiąt cztery damage'u, sześć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt cztery W N osiem. Także statystyki się zgadzają. No i ciśniemy po artę. Tortoise był ostatnio widziany gdzieś tam na y, lodowcu. Także spokojnie. Także spokojnie, Kamler sobie jedzie po artę. No i jest arta. Tutaj <laughs> nie wiem, gdzie zniosło ten pocisk. R N G i tak dalej, i tak dalej. Tutaj M czterdzieści próbowała zgasić Kamlera, ale dostała pestkę i została tym razem wykończona. I surprise, motherfucker! <laughs> Tortoise wychylił się zza rogu. Strzelił do Kamlera dwa razy, raz się przebił, raz nie przebił. Gdzieś tam poszło mu po gąskach. Trzeci przebity strzał w Kamlera. Tutaj już się zaczyna robić nieciekawie. I kolejny strzał. Już Kamler jest praktycznie na strzał od Tortoise'a. Ale na szczęście wykańcza go po X-spocie. Mamy tutaj sześć tysięcy trzysta osiemdziesiąt dwa damage'a, dziesięć tysięcy sto sześćdziesiąt pięć W N osiem. Statystyki w X P i w kredytach pokażę wam na dole w opisie. Jest link do WoT Replays. A ja póki co dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.